Myślisz, że społeczeństwo ubożeje?
Jak najbardziej, oczywiście. I to jest głównym tego czynnikiem są e, ceny nieruchomości.
Zauważasz to?
Ceny nieruchomości i po prostu procent e, zarobków, jakby już cały tego skumulowanego zarobku, który mamy w ciągu roku, jaki ludzie na przykład w Kanadzie muszą wydać na nieruchomość, na po prostu życie, czyli wynajem.
Okej.
I przez to ludzie nie mają pieniędzy na konsumpcję, bo na przykład wiesz, jak musisz sześćdziesiąt procent swoich dochodów wydać na mortgage albo na e, po prostu wynajem, no to w twoim budżecie domowym tych pieniędzy zostaje no zdecydowanie mniej.
Aha.
To się wiąże z tym, że nie wiem, nie pojedziesz na wakacje, nie kupisz nowego zegarka, nie kupisz...
Tak, no i wszystkie biznesy podupadają z tym.
Tak, no oczywiście automatycznie to na tym polega. Po prostu to jest no bardzo duży problem. Ani politycy, ani nikt nie chce tego w żaden sposób e, e, zaadresować, podjąć jakieś kroki, które by no, coś w tym zrobiły, zmieniły w tej materii.
Zaadresować.
Bo tak jak mówię, w obecnej sytuacji to już nie jest to, że są drogie domy, to już się odbija na, na wszystkim, na demografii, na, na ludziach, nawet na zdrowiu psychicznym.
Aha.